Pyk, dalej, ręce do góry. No i koza.
Dawaj!
Pięknie, dzięki. Dawaj, dawaj na stylu, ładnie, jeszcze kawałek jest, tylko jeszcze kawałek. Pyk, dawaj, dawaj, dawaj. No i właśnie zaczynamy zabawę Kazoora Summer Jam. Dzisiaj tylko wyścigi, albo jaż, albo najważniejsze, że dobrze bawimy się na rowerze. Także zapraszam na odcinek z tego pięknego wydarzenia dwudziestego dziewiątego czerwca. Lecimy, pozdro, wujek Dolo. Dawaj, <laughs> to jest jakiś kosmos w ogóle. Dawaj, dawaj! Dawaj, Loczek! Nisko, nisko! Poszedł. Dawaj, dawaj, ciśnij, ciśnij! Puh. Poszedł! Zaczynamy od pump tracka, klasycznie wewnętrzna pętla, dwa kółka, liczy się najlepszy czas, zapraszam, lecimy. Dawaj, człowieku! Mocno, mocno i nie... Dawaj! <laughs> To jest jakiś kosmos w ogóle, jak on jedzie szybko. Kosmos! Jak ty to robisz, że jesteś taki szybki?
Trening, trening, jeszcze raz trening.
Co, dobry czas czy nie?
dziewiętnaście sześćdziesiąt pięć.
Dobry.
Dobry.
No to dobrze, najważniejsze, że dobry. Dobry czas, żółwik. B. A. Jak pociśnie dobrze?
Gotowy, to ładuj.
A jak? Dawaj!
Go, go, go!
Pyk! Świetnie ci idzie!
Dajesz, dajesz, super!
Patrz, gdzie jedziesz, patrz, gdzie jedziesz! Uh!
To spotkanie na bandzie czołowej rowerzystów.
Nie chcę.
Czy czas się zgadza?
Czas się zgadza, jak najbardziej, zawsze.
Zgadza się. Jak masz na imię?
Bang. Ekipa Board School odpowiada zawsze za mierzenie czasu, dlatego czas się zgadza.
dwa dziewięć sześć i imię.
B. Każdy może startować w każdej kategorii. Dawaj, Marcin! Ciśnij, ciśnij! Pyk! Dobrze, zapraszam na rozdanie! No właśnie, ma dwanaście lat. Dobrze dojada, proszę bardzo, gratuluję. Dobra. Tak jest. Wtedy będą dobre nagrody. No, będzie lepiej. Patrzcie, jakie mamy koszuleczki. Reprezentant, nowe, świeże. Skarpeteczki. Proszę bardzo. Gratulacje dla najszybszych na pump tracku. Była dobra rywalizacja. Nawet dwójka miała taki sam czas, także nieźle. A teraz kroczek, jak widzicie, na górę, bo idziemy na ciasną bandę. Ten jest dobry, Pago. Dawaj, dawaj, dawaj. Fu. Dawaj jeszcze. No, ale poszedł. Nieźle. Teraz Ola dużo trenowała. Dawaj, Ola! Dawaj, przyhamuj i puść! Dawaj, puszczaj! Mocno! Cyk! Pięknie! I cyk! Pięknie! Tyna!
Dawaj, dawaj, jeszcze kawałek, korba, korba, korba! Wow! Wow! Jo, ale poszedł za dużo sosu. Cholera! Się posłuchał i, i za dużo sosu dał, jak wujek mówi często. Drugi będzie lepszy, dawaj. Ale i tak jest nieźle. Pięknie! Jeszcze kawałek! Dawaj, dawaj! Pyk! Dawaj, Ola! Dawaj jeszcze kawałek! Dawaj, zioma, dawaj, dawaj jeszcze kawałek, kawałek, puść hamulce! Dobrze! Chciałeś mnie zabić, chciałeś mnie zabić.
<laughs> Za dużo sosu.
Za dużo sosu. Ja się tak przestraszyłem, że wyłączyłem kamerę.
Tak.
Jest nagranie, jak się ucina.
Sorry. Sorry.
Jest git, jest git. Trzymaj! Tu nie zepsuj, trzymaj jeszcze, aj! Pyk! Dobra. Dawaj! Cyk. Cyk. Dawaj, o, szybki jest, cholera! Dawaj, dawaj, jeszcze kawałek, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj! Uuu. Jest moc! Bęk! To się nazywa poświęcenie. Dawaj, puść i dawaj! Mocno! Ta banda jest ciasna. Dawaj, puść! Dawaj, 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 mocno, jeszcze kawałek, dawaj! Ziomek, tor się skończył, on ciśnie dalej. To jest racing spirit. Cała sztuka polega na tym, żeby przyhamować przed piątym zakrętem. O, tu! Zaczynamy. Dawaj, Dawid! Dawaj! Fu! Się nie wyjeb. <laughs>
Panie Piotrze, proszę pokazać klasę.
No nie wiem, zobaczymy. Można?
Można?
Fu! Pierwsze miejsce, Lena Szewin. Tak jest. Ekstra dziewczyny. Jeszcze tylko zdjęcie. Pierwszy przejazd ładny, drugi poza bandą. Gratuluję. Dla reporterów. Pyk, ekstra. No. Wygrali najlepsi. Ja byłem czwarty i jestem zadowolony, bo ci, co byli przede mną, to są same koty. Dziewczyny też dobrze poszły, a teraz przygotowujemy się, teraz rozdanie nagród, a potem b-line, ale mamy zmianę, bo w tym roku już będziemy usuwali tamtą linię dołem i będziemy zaczynali sobie tędy four crossem, także wytyczam linię i zaraz zaczynamy zabawę. Tu jest start, proszę bardzo, stąd ruszamy. Wspólnie z Tomasem ustaliliśmy, że tu jest start, no i potem lecimy sobie b-line, ekipa się przygotowywuje, mamy pierwszą prostą tu, pyk i tędy rusza sobie trasa, no i leci b-line, także niech wygra najszybszy i najszybsza. Dawaj, trzy, dwa, jeden.
Dawaj, dawaj, jeszcze, jeszcze! Poszedł! Uh. Dawaj, Marku, dawaj! Ciśnij! Ciśnij, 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 ciśnij! Super! Ciśnij mocno, mocno, mocno! Mocno, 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 ciśnij! Dawaj, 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 byku! Ciśnij, ciśnij! Pyk! Poszedł! Dawaj, dawaj, byku, dawaj, dawaj! Poszedł! Dawaj, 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 ciśnij, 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 ciśnij! Jedzie szybki, jedzie szybki, patrzcie. Dawaj, Dawid! Niziutko! Siu! Uu! Ale poszedł. Czek! Nisko, nisko! Poszedł. O! Ciśnij, ciśnij! Pyk! Syk, dzida! Dawaj, Piotrek, dawaj, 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 niziutko, pyk! Pięknie! Uff, no, nie hamuj! No i zahamował, mówiłem, żeby nie hamował. Ale dobrze, ważne, że wystartował, jest zwycięzcą. Dawaj jeszcze kawałek, pamiętaj o oddychaniu! Widzę, że nie oddychasz, dawaj! I puść! Dobrze! Dawaj, dawaj, ciśnij, ciśnij! Puh. Poszedł! Szybko! A. Dawaj, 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 jeszcze kawałek! Pyk! Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, ju, po, pięknie, pięknie, mocno, mocno! Pęk! Ciśnij, ciśnij, ciśnij! Pięknie, pyk! Dobrze, poszedł. Marcin, gonisz konika, już go prawie masz! Dawaj, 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 dawaj! I mocno, mocno! Cyk! Poszedł, widać! Dawaj nisko! Poszła! Dawaj, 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 dawaj! Dobrze! Dawaj, dawaj! Te treningi przed robotą dają swoje. Dawaj, ciśnij, ciśnij, ciśnij! Ciśnij, ciśnij mocno! Oddychaj, ciśnij, puść te hamulce, puść je, puść, ciśnij! Mocno, mocno, Denis, dawaj! Dawaj, mocno oddychaj! Pięknie! Dawaj, Ola, nisko, nisko! No i pięknie. Dawaj, Tomek, dawaj, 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 mięciutko! Poszedł! Rodzinne wsparcie to podstawa. Dawaj, młody! Daj na koło, dobrze! Piona. Py. Dawaj, mocno! Cyk, poszedł dzik.
Weź dwie? <laughs> Czy nie? Nie wiem, tak, na pewno. No i bardzo dobrze. Zdanie b-line'a i moi drodzy. Aż tutaj oplułem dyplom z wrażenia. C. Senderki Junior, b-line Racing, Lena Sherling. Proszę bardzo.
Poproszę o...
Kolega pomagał dbać, wykopał sobie i wygrał. O to chodzi, tak to się robi. Dobrze.
Jeszcze do mnie poproszę. Specjalnie sekunda. Dobra. Sekunda, uśmiech. Dobra. I uśmiechy poproszę.
Impreza, widzimy się na grubym zakończeniu sezonu we wrześniu. Dzięki dla Was, zróbmy hałas na koniec. Dzięki, dobrego weekendu. To tyle.
Nie mów dzięki, weź.
Fajnie, że tyle Was wystartowało, także się jaram. Podziękowania dla Dzielnicy Ursynów za wspieranie tej inicjatywy. Podziękowania, podziękowania dla Zarządu Zieleni Miasta Stołecznego Warszawy za pozwalanie nam na organizację takich imprez. No i co? Dzięki, że byliście i widzimy się na zakończeniu sezonu we wrześniu. Dokładne daty podamy Wam już niedługo, także dzięki wielkie. No i, i co? I fajnie. Rower jest najlepszy, pamiętajcie, dojadamy. Pod słońce chyba, ale mi widać ze słoneczkiem. I do kolejnego. Tu jest poprzedni film, tu jest subskrypcja. I co? Yellow!